Okay, let's go.
Cześć, witajcie nad Wisełką. Dzisiaj kolejny dzień. Piękna pogoda. Zobaczcie, kto dzisiaj jest ze mną.
Kopelot skurczybyki.
<laughs> Naprawdę sporo czasu się nie widzieli, nie wiem ile, ale ze 2 miesiące na pewno, może 3.
No, trochę było. Ale to teraz taki okres urlopowy.
Tak.
Każdy gdzieś coś.
Więc pływamy. Ostatnio pływałem ze synkiem swoim, dzisiaj z Marcinkiem. I co będzie piwko?
Pewnie.
Będzie piwko. Także składamy pontoniki. Coś mi się wydaje, że ktoś tu się zlitował i wykosił to. <laughs> To były takie haszczory. <clears throat> No stan Wisły niski, ale damy radę. Ja składam pontonik. Dzisiaj już nie zapomniałem tej uszczelki, co ostatnio wam mówiłem. To białe właśnie to jest po to, muszę to dokładać, bo mi po prostu pod zawory nie wchodzi. Także dzisiaj już jest wszystko ok. Zrobiłem jeszcze jedną rzecz w silniku. Mam nadzieję, że dobrze. Kurde, bo robiłem na oko. Skróciłem ten kabel. On miał prawie 2 metry i mnie drażnił, bo był za długi, plątał mi się. Odciąłem, skróciłem. Mam nadzieję, że wystarczy teraz do akumulatora. Się okaże, nie? Dobra, działamy. Ja już na wodzie. Marcin prawie kończy pompowanie. Tam widzę, silniczek już zakłada, bo on ma kółeczka. O, tak. Jest po 8 dopiero, bo dzisiaj żeśmy się tak wcześnie spotkali. Ale powiem wam, że pani Słońce już mi tutaj mówi, że dzisiaj łatwo nie będzie. Także grzeje niesamowicie. Zobaczymy, co się będzie działo koło 11. Żeby to się dało wytrzymać tutaj. Trzeba będzie cienia szukać. Dobra, wszystko założone. Słuchajcie, tutaj, jak się tu idzie, tu, tu, tu. Tu jeszcze z początku nie, tu jest jakaś płyta, ale kroczek dalej i jest jedno wielkie bagno. Noga się zapada tak ze 30 centymetrów. Proponuję, jakby wam przyszło na myśl tutaj pływać z tego miejsca, to Ubrać cokolwiek, jakiegokolwiek buta. Nie wchodzić na boso, bo kuźde, no nie jest ciekawie. Dobra, Marcin jedzie, odsuwam mu się. Jedzie, jedzie. Kurde, muszę ci się odsunąć. Ale damy radę. Już się odsuwam, bo tu jest muł, straszny jest muł. Tak jak już mówiłem wcześniej, jakieś bagno się tak zrobiło.
Tak?
Zrobię tu kroka, no.
No widzę właśnie, że jakiś...
No jest tu strasznie nieprzyjemnie. Tak. Albo kamień jakiś, nie? No, jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, jest. Trzymam go.
Trzymasz? Ja idę jeszcze tylko tutaj, ale nie, faktycznie.
No, no jest tu coś. Tu jeszcze są kamyczki, jest ok. No ale nie jest źle, bo tu mamy garaż. Zobacz, jak tu sobie zaparkowałem, ponton nie odpływa. <laughs> No, to nie wiem, co to jest.
To wody nie ma, to nie pływa.
Jakiś znak drogowy? A, tak. O, nie! Ale se chlapłem.
Boże.
O, to będzie jakiś znak. No. Tak wygląda nasza przystań na dzisiejszy dzień. O kurde, chyba se ściąg buty. No jest muł, tutaj się zrobiło dziadostwo, no. Na to już nie mamy wpływu. Furki odpalone. Martwiłem się o ten kabel, że będzie za krótki i nie dostanie. Słuchajcie, jeszcze go skrócę, bo to nie jest trudne. Później sobie zaznaczę tym czymś gdzie i jeszcze go jakieś 30 cm skrócę. I będzie subcio. No. Marcin kółeczka ten już wyciąga. Furki pięknie odpaliły. Marcinowi to normalnie od połowy szarpnięcia. Naprawdę długo nie pływał. Dymka puścił, wiadomo. Ale ten dymek jest teraz coraz mniejszy. No i płyniemy. Skoro jesteśmy już, można powiedzieć, gotowi, no to ahoj przygodo! <laughs>
O kurde!
Nie ma lipy! <laughs> Kapitan Andrzej! Na szlaku! <laughs> O, może zmienię nazwę.
Może.
Kapitan Andrzej na szlaku. <laughs> A w sumie to bym zmienił tą nazwę, bo nazwa to jest taka z maila jeszcze, chyba się sama wytworzyła. <laughs> Ale nie mam pomysłu, no to może pomóżcie. <laughs> Co by tu wymyślić? Teraz troszkę chłodno, więc trzeba podkoszulek ubrać. Widzicie, już zero dymka, także jest elegancko. Tak się płynie. Relaks na całego. Nie wiem, jak to kamerka nagra. O, właśnie teraz przestaje. Ale ten listek tutaj się tak kręcił. Widzieliśmy go już z daleka, że coś się błyszczy, miga. Podpływa, ma to listek, o. <laughs> Bez kitu. Tak, teraz odpłynąłem, to on się zaczął kręcić. Jak szalony, ale dziwnie miga, tak jakby blacha. <laughs> Wariat. Po prostu wariat. Szukamy miejsca. Tu się cały czas coś zmienia. Oczywiście są takie stałe miejscówki, ale one się zmieniają. Tu może być głęboko właśnie. Ale tu jest bezpieczniej. No weź sobie ten. Bo właśnie tutaj dałem nogę i wiesz, dna nie ma. <laughs> Tak dziwnie trochę. A tu normalnie jest, wiesz, nowa miejscówka. Tu jeszcze nie byliśmy. Kamień myślę, że jest bezpiecznie. O. Nie, nawet spoko. Nawet spoko. Wiadomo, tego zejścia nigdy nie ma takiego idealnego, wykafelkowanego. No, tam też jest nawet spoko. Kiedyś jak tutaj przepływałem, to ktoś stąd łowił. Zresztą tu widać, bo tu łuski, kurde, pozostawiane.
Tutaj rybek tych swoich, weź no pociski.
Ta. O kurde, dwa pociski, proszę, czekaj. Jest, jeszcze zimne. No to stolik, ja już nakrywam do stołu.
Proszę.
Jakieś ryby patrzyły.
Ta, widzę właśnie łuski tutaj. No, byli tu. Proszę. Pociski są. Chcesz się przybić do mnie?
Ja sobie tutaj, wiesz, tylko tak sobie chcę obrócić.
Bo ja wbiłem kołek i zaraz idę na zwiat. Opa. Zaraz idę na zwiat, zobaczyć, gdzie ta ścieżka prowadzi. I co ja tu odkryję nowego. No tak spaceruję. No ścieżek pełno, ścieżynek węższych, szerszych. Ale wracam. Ogólnie krzory. Tam można gdzieś iść. Niezbyt ciekawie. Zobaczcie, jaki burz. Trzeba patrzeć, gdzie się nogi stawia. Tutaj tak samo. A może dla wędkarzy spoko, no nie? Jak gdzieś tam przyjdzie, gdzieś stamtąd, bo na pewno dojście jest, no to ma pewność, że niewiele osób tutaj przyjdzie. No i ma święty spokój. Po prostu siedzi sobie i łowi. <clears throat> Trochę cienia o tej porze. Syf, butelki, drzewo na ognicho. No dobra, no to siup, bo się kuźwa nie chce, nie mogę doczekać. <laughs> Zamieszane. A!
Zdrowie.
Zdróweczko za kolejne spotkanie.
Co?
A! Dobre. To jest to. Maszyny odpoczywają. Ale pięknie ci odpalił, nie?
Tylko pierwszy puszczałem, długo stał już przecież.
Kurde no.
2 miesiące. Jednak storm to storm.
No nie? Ale że go nawet ani troszkę nie pstrychło, tylko kurde od razu. Bez żadnego pompowania, bez niczego. A czy no wiadomo, gruchę trzeba, nie?
Po prostu jedno szarpnięcie silnik odpalił.
Nie wiem, pływam na tym pełnym syntetyku. Tak wtedy nie kopci mniej troszeczkę.
No tak później już ten też w ogóle nawet, nie?
No, no.
Tylko te początki. Pierwsze 5 minut można powiedzieć, że coś tam przydymia, a później już jest elegancko.
Na pełnym syntetyku też masz mniej nagaru się robi.
Mhm.
Niż na tych, wiesz, półsyntetycznych czy tam mineralnych olejach. Kosztuje swoje, ale chcesz pływać długo, to jednak trzeba dbać o silnik.
No, no. Ruszamy dalej. Fajna miejscówka nawet. Pierwszy raz żeśmy tu na niej byli. Płyniemy gdzieś w drugą stronę teraz. Może też coś nowego znajdziemy. Woda stoi, więc ją troszeczkę zbąbelkujemy. Damy tego powietrza tym rybkom. Myślę, że trzeba tak robić. Jak na oceanie. <laughs> Ja pierdolę. No, to jest piękna zabawa. Zobaczcie, jakie tam fale. <laughs> Ja pierdolę. Chwila przerwy, tak zwana przerwa techniczna. <laughs> Koniec przerwy technicznej. Marcin wrócił.
Trzymaj.
<laughs> Nie wiem, co mieliście na myśli, <laughs> ale to jest właśnie ta przerwa techniczna.
To też.
<laughs> Bardzo szybko, naprawdę 3 minutki. To będziemy wiedzieć na przyszłość. <laughs> Nie spodziewałem się, że to tak szybko będzie. Powrocik. Kolejna nowa miejscówa. Zbadamy. A, chciałem wam pokazać piękną żabkę.
Jest ich tu trochę. No widzę. Tam też spoko wyjście, nie? No dobra. No tutaj to już jest tak, powiem wam, nie w kij dmuchał. <laughs> Dojazd jakiś jest. No. Raczej terenówką. <laughs> Kosz na śmieci. Czepak. Toj, toj. <laughs> No spoko. A my sobie szczelimy po browarku i płyniemy dalej. Cień. Fajnie, nie?
No kurde, zarąbiście.
Puszczamy miejscóweczkę. Fajnie, w cieniu. Fajna sprawa. Płyniemy dalej. Zobaczymy chatkę Puchatka. <laughs> Tak żeśmy ją nazwali.
Widziałeś? Ślad węglowy zostawia.
<laughs> No. <laughs> No to łogień. A! No, no. Trawka. Kurde, no tu mają fajną trawkę. Śmieciory oczywiście są. Tutaj byliśmy kiedyś, grilla robiliśmy. O proszę. Co my tu mamy? Pstryk.
Orężady.
No to zdróweczko. No i kolejna miejscóweczka. Też fajnie tu jest.
Śmierdzi.
Śmierdzi rybami, <laughs> ale my takie klimaty lubimy. <laughs> No bo tu bajoro już tak woda stoi praktycznie, nie? To też trochę tak nie teges. A!
Polecam.
Kurwa, piękny głos.
2T.
Dobra, żegnamy kolejną miejscóweczkę i płyniemy sobie powolutku w naszą stronę już. A teraz cichutko. Nie no, fajny silnik. Ale mój też jest cacany. Trochę waży. Wszystko zabraliśmy? Wszystko. No to pyrkamy sobie. Słońce daje niemiłosiernie. A ja teraz tak patrzę. Patrzę, no patrzę, nie patrzę, no ale ja pływam nadal na tym paliwie, co kiedyś robiliśmy z Marcinem testy, ile nam palą silniki. <laughs> Należałoby już chyba dolać. Planujemy jakieś kolejne pływanie od strony Tyńca, także już chyba trzeba będzie dolać coś tam, bo tam może braknąć. Ale na razie chyba mi wystarczy.
Chyba że powódź przyjdzie, to może popłynie.
<laughs> To go zabierze. No.
No ale właśnie, kurwa, jakby dojebało wody, to przecież sobie
Zabierze, no tak. Oj tak, jak się płynie te 25-30 na godzinę, to jest fajnie, a teraz tak smaży.
Marzy zdrowo.
No, my się zbliżamy już do mostu Wandy,
Już mi brak słów z tego upału.
więc wystarczy już, wystarczy. Na dzisiaj styknie. Jednak lepsza pogoda jest taka troszeczkę
No, z 25 stopni jakby było.
25, no. Ale to było wiadomo od rana, bo o 8 już smażyło. N, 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 lew. Ja za chwileczkę linię odłączę. Linia odpięta. Jesteśmy na miejscu. Także dopalam paliwko.
Zawsze wypalam do... O! Ale fajnie. Widzicie, jak trafiłem? Idealnie dzisiaj. To dobra, to co? Trzymajcie się i cześć. Do następnego razu. Hejka.